Cześć, to znowu ja, Piotrek. Dzisiaj zagramy sobie w Clash Royale i ogólnie przed tym jak zagramy, zapraszam do klanu Ekupiraci. Jest bardzo dużo miejsc, można bardzo dużo dołączyć. Prosimy o dołączanie, znaczy ja proszę o dołączanie. Tutaj tylko 8 lub 7 osób gra, więc a reszta są, ale nie grają, więc zapraszamy do klanu jak najszybciej. No i bo jest potrzebny, bo brakuje, no. I od razu otwieramy skrzyneczkę. O, taką tutaj otwieramy skrzyneczkę. To jest kolec skrzynki. Dobra, dobra image, ale dobra, teraz już gramy. Zagrajmy. Teraz szybko opuścimy tych i Baby Dragona. Teraz puścimy jeszcze armię chyba do ataku. Armia na dziewiątym kontra na tamtym. Napiszę good luck, życzę powodzenia. No i co, teraz chyba atakujemy jak najszybciej na tamtego. O, zaraz tutaj, o, drugi princ nawet poleciał. Któryś princ tam polegnie i który oczywiście, że mój da. Bo tamten postawił pierwszy i tamten więcej uderzył, ale no dobra. No cóż, tak mu spiłem bardzo dużo. I teraz zaraz puścimy chyba Mega Kinga. To będzie to chyba najlepszy moment, żeby go tam postawić akurat. Czy miałem rację? O czym miałem? No, można powiedzieć, że akurat miałem. Tutaj zagrajmy. My armią. No, armia mało pomogła. Oj, mało, oj, mało. Postawmy Witcha.
Nie wiem, dlaczego on wysyła płaczące emotki, bo ja nie płaczę i teraz mogę mu wysłać tak, przestań te... Nie wiem, czy nie ma tutaj takiego napisu, przestań wysyłać te emotki. Na pewno z tego skorzystał. No ale nie ma, to nie ma, no cóż. Postawił armię, no i dobra. No to teraz chyba puścimy Skeleton Army i Witcha. Co teraz możemy puścić? No nic nie możemy, bo on właśnie rozwalił wieżę, znaczy króla, nie wieżę. Teraz będzie jeszcze emotki wysyłał cały czas. I to jest bardzo denerwujące. Dlaczego tu się dostaje po minus 30? Powariowali w tych królach. Dobra, myślę, że zagramy tutaj. Tak, my zagramy tutaj akurat. Wcześniej akurat tutaj grałem, no ale... No grałem to grałem. Dobra, tym razem puścimy sobie tak. A nie, zapomniałem. Najlepiej tak działa. Stawiać wszystko, co popadnie. O, tak, tak, tak.
Nie! No prawo, no cóż, no przegrałem. Przegrałem to przegrałem, no ale no cóż, coś tam się poruszyło zawsze. No tutaj akurat jest ciężko na tym wygrać, a w ogóle tam z tej gold skrzynki. Może wypaść legenda. A to dobrze wiedzieć. No to teraz zagrajmy sobie tu, czy na challengerze. Nie, no na challengerze zagramy sobie. Jest chyba na tym klasiku akurat to mnie na tyle postać. To zaczynamy. Skill 2-0. Nie, nie. To używa klona. Się pytam. Nie wiem, to używa klona, ale dobra, nie wnikam. Nie, no, klon się czasami przydaje, jak masz armię, to potem możesz dać klona, jest jeszcze większa armia. Więc dobra, klon się przydaje czasami. Dobra, Prince'a postawimy akurat i to będzie chyba raczej wygrana, no. To będzie raczej wygrana, Prince się rozwali. Nie mam co robić. No. Wygrana oczywiście, jak ktoś gra w tą grę, to niech da łapkę kurę i suba na tym kanale, no bo zawsze więcej subów to zawsze fajniej. I zawsze tych łapek w górę to też fajniej. Więc dajcie łapkę, dajcie suba, będzie zawsze fajniej. No i oczywiście dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienie o nowych filmikach. Może nie będą zawsze takie fajne, ale na pewno będą.
Też tutaj postawił Giant Szkieletona i znowu Lamperczeka. Każdy Lamperczeka stawia. Dlaczego każdy Lamperczeka? No ciekawe, dlaczego Lamperczeka. Tego akurat nie wiem. Co się stało, że Mega King nie umiał tamtych szkieletów trafić? Czy co? To jeszcze nigdy tak nie było. Ale dobra, nie wnikajmy, grajmy dalej. Oh no. Widzę, że tutaj trochę dali tutaj mocno. Mocny atak dał ktoś. Ale ani trochę tym nie ruszyłem. Co się dzieje? Zaraz mu tam postawię na lewo Prince'a i go zaraz ruszę. Jakim cudem tam jeszcze jedna moja karta nie doszła? Się on tam skupi na prawy na atak, a ja pójdę na lewy z atakiem. Tak to był raczej dobry plan. Teraz robimy tak, tak. Czy to zadziała? Nie by postawił cudownego Inferno Dragonika, który się musi to obronić. No. Będę sobie tu już zginął tego Prince'a, to nie ma co tutaj kować. Mam jeszcze jednego Mega Kinga, tam postawię. Ale to jest raczej chyba przegrana, no nie. Albo jakby ten doszedł. Nie. Można to jeszcze wyrównać. Ale ciężko, ciężko. Ciężko idzie. Nie, tego się już nie wyrówna, no nie. 9 sekund, nie. 5 sekund, nie. Nie. Co to on robi? Co on zrobił z tą armią? Oni nawet nie uderzyli go chyba raz. Nie wiem, raz tylko chociaż uderzyli, chociaż. Co? Chyba będzie ciężko tutaj wygrać. Teraz chyba będzie wygrana i jeszcze raz przegrana, zgaduję. No ale nie wiadomo. No zobaczymy, zobaczymy.
Ta z tym to jest chyba najgorsze, co mogło powstać. To się leczy przecież. Myślałam, że ten Mega King nigdy jej nie pokona, no. Zastanawiam się, czy by się nie poddać, bo to chyba, co tu się dzieje, to jest trudno wygrać. Uuu. Mam to, no to co? Na prawo czy na lewo atakować? Atakujemy. Atak. To się okaże, że z tego ataku to nic nie pójdzie. No, wiedziałem. Mogłem jednak się bronić. Mogłem się bronić. Nie. No. Nie. Bo zła decyzja. Nie. Nie. Nie, tylko nie. Nie teraz. Nie. No i to jest po mnie. No cóż. Przegrało się, no ale może następnym razem będzie następny odcinek, może będzie lepiej, uda się. No i otworzymy jeszcze tą skrzyneczkę i myślę, że to było koniec, nic ciekawego nie wyleciało. No cóż, myślę, że teraz już czas na zakończenie, ponieważ odcinek trwa 15, no 14 minut, więc do widzenia i do usłyszenia się na kolejnym odcinku.